Dlaczego warto pojechać do Krakowa? Myślę, że powodów, żeby się tam wybrać na dłuższą lub krótszą wycieczkę jest wiele, ale jednym z nich, jednym z ważniejszych i piękniejszych powodów jest Bazylika Mariacka w Krakowie. Ksiądz infułat doktor Dariusz Raś, proboszcz tejże parafii, archiprezbiter Bazyliki Mariackiej w Krakowie, jest w studiu Radia Fiat. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, to już prawie tradycja, kiedy przebywam w Częstochowie i zawsze się tutaj pojawiam.
Dziwnym sposobem.
Dziękuję.
<laughs> A dzisiaj będziemy mówić o książce, przede wszystkim o książce, bo ta się ukazała niedawno, bardzo niedawno.
Bardzo niedawno.
Prawie gorąca książka, która nosi tytuł Ewangelicznie Demokratyczna Polska i książka jest poświęcona księdzu Ferdynandowi Machajowi, a właściwie jego działalności publicystycznej mocno. Wiem, że pisząc tę książkę razem z Martą Woźniak, przyjechaliście do Częstochowy, także tutaj szukając tropów i od tego zaczynamy rozmowę. Co robił ksiądz Ferdynand Machaj w Częstochowie, a właściwie co takiego tu jest, czego trzeba było szukać?
Bardzo ciekawy to problem, ale na pewno ksiądz Ferdynand Machaj bywał w Częstochowie przed obrazem jasnogórskim, się modlił, to pewne. Natomiast tak naprawdę kwerenda źródłowa nas skierowała do Częstochowy.
Mhm.
On w testamentanie zapisał swój księgozbiór i dużo swoich materiałów właśnie Częstochowie poprzez Częstochowskie Seminarium Duchowne.
Które było w Krakowie.
Tak, klerycy tego seminarium służyli przez dziesięciolecie i albo dziesięciolecia właśnie w Bazylice Mariackiej, przychodząc tam na niedzielne służby. Ja organizowano wtedy ich bibliotekę. I ksiądz Infułat Machaj, wtedy proboszcz Bazyliki Mariackiej, Infułat Mariacki przekazał pośmiertnie wszystko, co posiadał, jeśli chodzi o księgozbiory, właśnie Częstochowie.
Mhm. A ponieważ to seminarium wówczas było w Częstochowie, te, te w Krakowie, te zbiory trafiły, tak, dziękuję, te zbiory trafiły tam, że, ale seminarium przeniosło się i jest w Częstochowie, stąd ta wizyta tutaj, tak?
W Krakowie. Tak, tak. No i zaprzyjaźnienie się z tym no, obiektem Częstochowskiego Seminarium było konieczne.
Przeszperane do końca te, te, te pamiątki po księdzu Machaju, czy... czy...
Tak, z pewnym wzruszeniem, że tak powiem, bo to dziewiętnastowieczne, dwudziestowieczne, z początku dwudziestego wieku wspaniałe źródła.
Mhm.
A oprócz tego jego książki, jego wstępy do książek i artykuły z nim związane, niektóre widzieliśmy pierwszy raz.
Mhm. Tak całkiem, całkiem nie wiedząc w ogóle, że istnieją, czy wiadomo był, a tak namacalnie.
Tak namacalnie, tak namacalnie, tak, tak.
Mhm. A były jakieś odkrycia, nie wiem, niespodzianki, zaskoczenia?
Nie, ale to piękne zobaczyć pierwsze wydania książek, na przykład księdza Machaja, które on opatrzył słowem i można było dotknąć tych pierwszych wydań bezpośrednio w komplecie właśnie w Częstochowie.
Mhm. Mhm.
Z zazdrością patrzymy więc na tą bibliotekę.
Mam nadzieję, że to zazdrosne patrzenie tak pozostanie i zbiory będą tutaj.
<laughs> To zależy oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Tak, miło jest przyjeżdżać pielgrzymkami.
Tak. Właśnie do Częstochowy. Postać bardzo wyrazista, zasłużona na wielu polach, myślę o księdzu Ferdynandzie Machaju, a mało znana, ja takie mam wrażenie, ja sama o nim usłyszałam całkiem niedawno, że w ogóle żył, że istniał i że to, co robił, miało znaczenie i że potrafił wywierać wpływ. Skąd ta siła w nim?
To wielka postać, tak? On nie tylko posturą był wielki, ponad, ponad metr dziewięćdziesiąt, brunet, wyobraźmy sobie.
Ale też.
Kiedy, mając dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć lat, walczył o ustabilizowanie południowych granic Polski w takim kształcie, jakie dzisiaj mamy. Był, był wysłany przez polską misję dyplomatyczną razem z przedstawicielami Spisza i Orawy do Paryża na kongres wersalski.
Czyli ma tutaj swój, swój, swój udział. Mhm.
I tam przedstawiał argumentację tych terenów, za polskością tych terenów i razem z Gazdą Borowym między innymi no, przyczynił się do takiej, a nie innej decyzji ambasadora, Rady Ambasadorów.
Mhm.
Dlatego północna Orawa i północny Spisz są w granicach Polski. Jego postać właśnie jako młodego już księdza była znana powszechnie, dość powszechnie w Polsce w dyplomacji. To bardzo ciekawy człowiek.
Mhm.
Co więcej, powiem, że na początku to on po polsku nie mówił nawet. On mówił gwarą, gwarą orawską, potem mówił po węgiersku, potem dobrze po niemiecku i francuskiego i polskiego literackiego uczył się jednocześnie. To jest bardzo ciekawe, a był takim, nie mogę powiedzieć zawziętym, ale przekonanym Polakiem.
Mhm.
Ciekawa bardzo postać, chłop, z chłopstwa pochodzącego.
Wyrazisty.
Tak, wyrazisty inteligent z chłopstwa pochodzący.
Ale to jest też ciekawe, że zasłużył się na tym polu dyplomatycznym i to bardzo wyraźnie i skutecznie, a był człowiekiem o wyrazistych poglądach, określonych poglądach, jasno je wyrażał, nie bał się mówić, nie bał się jasno pisać także, tak? A potrafił też, jeżeli chodziło o dyplomację, w jakiś sposób ubrać te swoje poglądy w, w, w takie właśnie dyplomatyczne ubranka.
Wydaje mi się, że jego słowa były twarde i nieprzejednane i dzięki temu można było uzyskać jakąś przewagę, czy właśnie pokazywać, że tak powiem, ewangeliczną prostotę sytuacji.
Mhm.
I on był za tym, żeby nazywać białe białym, czarne czarnym.
Mhm. Mhm.
Dla niego chrześcijaństwo i Polskość przychodziła do Orawy, do Spisza właśnie z północy, z Polski, zza Babiej Góry, zza Gorców i e, dlatego te tereny według niego powinny pozostawać e, przy macierzy.
Mhm.
A e, inni z terenów tych sąsiednich nam e, uważali, że e, powinny należeć do Czechosłowacji. Na tym tle do tej pory może gdzieś jest jeszcze jakiś konflikt, ale myślę, że przysłużył się bardzo właśnie góralszczyźnie szeroko pojętej Podtatrza i to ciekawe zagadnienie, też pokazujące, jak kochał swoje ziemię.
Mhm. Pamiętany jest do dzisiaj przez, przez, na tych terenach, przez górali i w Krakowie też.
Tak, tak, tak. Nie tylko w Bazylice Mariackiej, nie tylko w parafii salwatorskiej, gdzie był wcześniej proboszczem, ale w Jabłonce czy w gminie Lipnica są jego ślady ciągle.
Mhm.
Ciągle go tam jakby czekają.
Mhm.
Jego, na tę książkę tam też czekali.
Do rozmowy o tej książce i o księdzu Ferdynandzie Machaju wracamy już za chwilę. Wykształcony, inteligentny, bez strachu, tak myślę, żyjący człowiek nie bojący się jasno mówić o tym, co myśli i w co wierzy. Ksiądz Ferdynand Machaj jest bohaterem książki napisanej wspólnie księ- przez księdza Dariusza Rasia, który jest w studiu Radia Fiat, i Martę Woźniak. O księdzu Ferdynandzie Machaju można by chyba godzinami rozmawiać, bo kiedy przeglądam książkę, to co i rusz trafiam na jakiś wątek taki, który wymagałby osobnej rozmowy i myślę, że ciekawej dyskusji. Były rzeczy, które go bardzo bolały. Niesprawiedliwość go bolała, bieda go bolała, problemy robotników, ale i chłopów, a może najpierw chłopów, potem robotników. O kobietach też sporo pisał.
No tak, żył w swoim świecie. Pamiętajmy, że dwudziestolecie międzywojenne to nie był czas rajski, ten czas, kiedy nie było problemów. Myślę, że nawet można powiedzieć, że mieli ich więcej niż my dzisiaj tutaj w Polsce, nawet w czasie pandemii. Mogli mieć więcej problemów, tak to można ocenić. On to widział, bolało go to. Jego ważną reformą, czy taką pierwszą reformą, którą proponował zdecydowanie społeczeństwu i twardo, mając świadomość swojego znaczenia jako osoba znana, była reforma agralna. Zachęcał do tego, aby ziemiaństwo i, i majątki kościelne również podzieliły się gruntami z nie mającymi nic chłopami. Pamiętajmy, że chłopstwo wtedy to ponad siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, trzy procent ludzi. Wielu z nich nie było piśmiennych.
Mhm.
Wielu parało się swoją działeczką niedaleko gdzieś czworaków, czy takimi, taki, ledwo mogli się utrzymać. Głodowali nie czas, czasami, przymierali głodem. On to widział, pochodził z rodziny chłopskiej, która miała pewien, pewien mająteczek, ale widział, jak to działało w Polsce.
Był blisko tego. Mhm.
Wyszedł z chłopstwa, tak?
Mhm.
I, i prosił bardzo, i walczył o to nawet słowem. Walczył słowem, pisał.
Mhm. Pisał.
Termin Machajomachia ugruntował się w prasie międzywojennej. To taki termin, który pokazywał wojnę wokół słów Machaja. On raz, drugi,
Czyli wywoływał emocje, tak?
nie tylko społeczne, wydaje mi się, <laughs> że wywoływał emocje w sercach poszczególnych ludzi, tak? To był chyba ostatni duchowny proboszcz do tego, który został senatorem pewnie z tego powodu.
Mhm.
W trzydziestym ósmym roku senatorem Rzeczpospolitej.
Z, mhm.
Z
Z powodu, z powodu swojej wyrazistej postawy, tak.
wyrazistej postawy, tak, tak.
Mhm.
Prezydent Mościcki zauważył jego postać jako lidera społecznego Akcji Katolickiej i zwrócił uwagę na niego i zaprosił go do, do właśnie bycia senatorem z puli prezydenckiej. Wtedy konstytucja dawała taką możliwość.
Mhm.
Jak wiecie państwo, jak słuchacie nas, to wiecie, że te reformy do końca nie przeszły w, w dwudziestoleciu międzywojennym. Pomimo mocnej chęci jednego z księży czy innych społeczników, ich było sporo.
No nie było być może na to czasu też, tak, bo to, to mhm, była kolejna wojna, tak.
No oni nie dali nam dużo czasu, to prawda, tylko okoliczności, nie, sąsiedzi nam nie dali dużo czasu, ale potem jak wie, jego słowa spełniały się, tak, w inny sposób paradoksalnie.
Rękami tych, których chyba wcześniej w życiu by nie pomyślał, że to oni zrobią.
On pomyślał, on, on przypuszczał.
Mhm. Był prorokiem?
No i jego teza o tym, że to zrobią inni, na pewno się spełniła.
Mhm. Wyrazisty, jasno piszący o swoich poglądach, wywołujący emocje, ale też zachęcający do polemiki, bo byli tacy, którzy się nie bali dyskutować także na łamach prasy z Machajem. To śledzenie, myślę, tej korespondencji to, to mógłby być przyczynek jeszcze do kilku tomów
Tak, tak. Ja myślę, że to niedokończona oczywiście jest ta pozycja, no ale trzeba było ją w końcu oddać do druku.
książki. Mhm.
Ważne było zarysowanie problematyki i pokazanie tego człowieka jako wybitnego Polaka międzywojnia. Był ojcem niepodległości, tak jest też uważany przez Instytut Pamięci Narodowej i obchodów niepodległości ostatnio.
Mhm.
Dlatego ten duchowny na pewno jest osobą, której nie wolno pomijać w lekturze dwudziestolecia międzywojennego, a też Polski P R L.
Mhm, miał takich swoich, no właśnie, bo to był też czas, w którym, w którym działał, ale miał takich swoich um, oponentów, nie wiem, dyżurnych, kogoś, kto zawsze odpisywał albo prawie zawsze odpisywał na teksty Machajowe.
Nie chcę jakby wchodzić w meritum, ale na przykład bardzo się lubił z księdzem Rostworowskim, tak?
Mhm. Z księdzem Janem.
Dyskutowali często na łamach. I, i Rostworowskich jest sporo, więc to był ksiądz jezuita na pewno.
No właśnie. Mhm.
I dyskutowali na temat kółek pobożnościowych, tak? Machaj był za działaniem, za akcją, a nie za, przepraszam, gdy, gdybym ktoś obraził, tylko klepaniem modlitw, tak? On tak używał takich, takiego słownictwa. I, i tutaj się troszkę poróżnili na łamach przeglądu czy innych właśnie jezuickich pism. Czasami coś tam się pokazywało, ale to wydaje mi się z dwóch stron dobra polemika, to znaczy ubogacająca.
Błyskotliwa i inteligentna.
Ja myślę, ja myślę.
Tak.
Zakończyła się w sposób też błyskotliwy i bardzo szybki. Chodziło o spór właśnie o to, jak ma działać katolik, nie? Jak ma działać i czy ma działać, czy ma się tylko modlić.
Wiem, że ojciec Rostworowski, tak pisał ksiądz Machaj, pisząc pod moim adresem ostre nieraz słowa, chciał mi wyrządzić kapłańską i przyjacielską przysługę. <laughs> O gniewie zatem mowy być nie może, tym bardziej, tym bardziej nie, że sądząc recenzję, musiał i on odczuwać ból przy czytaniu oraz po przeczytaniu mojego dziełka, za, za co otrzymałem ciosy uderzenia tak kochanej ręki, jaką jest dla mnie prawica ojca Rostworowskiego. <laughs> W końcu redakcja napisała, na tym redakcja za, zamyka dyskusję.
No tak, tak.
Myślę, że już
Ja myślę, że to też był koloryt.
stawiając kropkę.
Oni się potrafili spierać.
Mhm.
To, czego brakuje często, nawet te ogniste polemiki, które kiedyś kończyły się nie tylko, że podaniem ręki, ale kończyły się tym, że rozstawano się do następnej dyskusji.
Dzisiaj? Aha, kiedyś, okej. Mhm. Mhm.
Ale to było ogniste, to tam, tam działały też emocje, natomiast wiadomo było, że zostają oponenci przy swoim. Byli często to oponenci wewnątrzkościelni, a często byli to oponenci z redakcji komercyjnych, tak jak I K C pism, którzy zostawali też przy swoim, tak?
Mhm.
Ale na rynku w Krakowie mogli powiedzieć sobie dzień dobry czy szczęść Boże.
Mhm. No, taka kultura, kultura słowa także. Dzisiaj tak ognistych polemik też chyba nie brakuje, ale one są chyba na innym poziomie. Ja myślę, że
No nie nam oceniać, może po nas nas ocenią, może tak, ex post się łatwiej ocenia, ale rzeczywiście może nam brakuje trochę tych zasad, jeśli wyczyściliśmy sobie te zasady dyskusji, że oponenci pozostają przy swoim zdaniu, a jednocześnie kończą dyskusję wymienieniem uścisków prawicy.
to prawda. Mhm.
Do rozmowy nie tylko już o księdzu Machaju, ale o Bazylice Mariackiej wrócimy już za chwilę. Powracamy do rozmowy z księdzem infułatem Dariuszem Rasiem, archiprezbiterem Bazyliki Mariackiej w Krakowie. Rozmawiamy o Ferdynandzie Machaju, księdzu Ferdynandzie Machaju, poprzedniku, tak, poprzedzającym także ksiądz infułat Mariacki, człowiek bardzo wyrazisty i zasłużony dla bazyliki. Wiele rzeczy tam wprowadził, rozpoczął, co mu się udało w samej bazylice. Bo w trudnym czasie był to.
W czterdziestym czwartym roku, tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został administratorem parafii, umarł poprzednik jego i tuż po powstaniu warszawskim przybył.
Mhm.
W to, takie okoliczności arcybiskup Adam Sapieha go tam posłał, mianował z parafii salwatorskiej. On wziął pod uwagę duchowość Bazyliki Mariackiej i wiedział, że pierwszorzędną sprawą, jeśli chodzi o Kościół Mariacki, jest co? Sakrament spowiedzi. Krakowianie mogą korzystać do tej pory codziennie, prawie bez ograniczeń właśnie ze spowiedzi. Ciągle trwa spowiedź, nawet na wakacjach mamy kolejkę. Ciągle trwa spowiedź w Kościele Mariackim. To jest między innymi ten pomysł kontynuowany przez Machaja, no i trudno go nie kontynuować dzisiaj.
Mhm.
Ale to, co na pewno w Bazylice Mariackiej pamiętamy, to jego wielka, wielka walka, staranie o powrót ołtarza mariackiego do kościoła. Kilkanaście lat nie było ołtarza mariackiego w kościele mariackim. Był na Wawelu, wcześniej w Berlinie, wcześniej w Sandomierzu, wcześniej w Norymberdze. Z Norymbergi oddali Amerykanie pociągiem zbiory różne do Polski, między innymi właśnie ołtarz mariacki rozłożony, złożony, trafił w paczkach na Wawel, ponieważ władze ówczesne, już P R L-owskie, nie pozwoliły go złożyć w pierwotnym miejscu przeznaczenia i dedykacji. I tak starał się, starał się ten proboszcz ciągle pisząc, chodząc, krzycząc, wołając ambony,
Mówiliśmy już, że był uparty i konsekwentny.
tak, o to, żeby ołtarz powrócił. No, musiały minąć czasy sowieckiej, stalinowskiej doktryny, żeby ołtarz powrócił.
Mhm. Mhm.
I tak to się stało w pięćdziesiątym siódmym roku.
Przyszła odwilż. Mhm. I to było możliwe. To nie były też łatwe czasy w ogóle dla Kościoła, w ogóle nie były łatwe dla Kościoła. Bardzo trudne. Mówił też o współpracy z księdzem Machajem i o tym, ile się nauczył od niego.
Święty Jan Paweł drugi czy Karol Wojtyła wcześniej współpracowali.
To ciekawe, bardzo ciekawe, ale ja dodałbym jeszcze, że kardynał, kardynał Wyszyński mówił, że doktryny społecznej uczył się między innymi od Piwowarczyka i Machaja, dwóch księży krakowskich.
Mhm.
Oni byli od niego starsi. I on, kiedy uczył się, studiował doktorat, robił na KUL-u, korzystał z ich tez. To przeciekawa postać. Karol Wojtyła jako spowiednik mariacki, jako spowiednik mariacki znał dobrze księdza Machaja. Czasami pojawiał się ponoć w parafii na kaszę wieczorem gdzieś tam, bo był głodny właśnie już jako biskup czy administrator diecezji krakowskiej. I jego konfesjonał zostawiliśmy na pamiątkę. Chyba to już była konsekwencja tego machajowego takiego zapatrzenia się też w Wojtyłę, bo dobrze nadawali na tej samej fali.
Porozumiewali się dobrze. Mhm. Podczas naszych rozmów na antenie, rzeczywiście w jakiś sposób cyklicznych, przypominamy o tym, że jest w Bazylice Mariackiej kaplica Matki Bożej Częstochowskiej i dzisiaj też zachęcamy do tego, żeby podczas wakacyjnych wypraw albo już i niewakacyjnych do Krakowa tam zajrzeć.
Tak, jeśli, jeśli właśnie tutaj ludzie z regionu chcieliby zobaczyć Częstochowę Małą, to zapraszamy do Kościoła Mariackiego. Kiedy wchodzicie przez główną bramę, tuż po prawej stronie jest kaplica częstochowska. Na pamiątkę pobytu ikony częstochowskiej w Krakowie, podczas kiedy była zraniona przez jednego ze szlachciców tutaj w Częstochowie, podczas tego sławetnego napadu na klasztor, rabunkowego napadu dodajmy.
Mhm.
Rekonwalescencję odbywała Matka Boża, ikona częstochowska w Krakowie.
I pozostała kopia.
Nasi mistrzowie, nasi mistrzowie ją doprowadzili, tak głosi podanie, do no, porządku i po latach wróciła do klasztoru jasnogórskiego.
Mhm.
A, a tam została w kaplicy zatrzymana jej kopia. Niektórzy mówią, że tam jest oryginał. Nie chciałbym tego powtarzać w Radiu Fiat w Częstochowie.
No nie, nie, nie. Ale oczywiście możecie podjąć takie wakacyjne <laughs> śledztwo i poszukać, poszperać.
To taki żart.
No to jeszcze o emocje sportowe na koniec zapytam. Raków Częstochowa dobrze gra, prawda?
A tak, to ciekawe, to ciekawe, bo y, pani redaktor pewnie zahacza o, o, taką, o taki fakt, że jestem kapelanem zespołu sportowego w, w Krakowie, właśnie Cracovii.
A tak.
No rzeczywiście Raków imponuje. Wszyscy o tym mówią w Krakowie, że Raków gra lepiej niż dwie drużyny w Krakowie.
Tak mówią i się nie boją tak mówić.
No widać.
Dobrze, w najbliższą niedzielę, tak? Będzie mecz Raków-Wisła.
No, nie mogę tego powiedzieć na antenie, może poza, <laughs> poza anteną.
Komu ksiądz kibicuje? No to, to tę kwestię zostawiamy niedopowiedzianą. Do Krakowa oczywiście zapraszamy. Pretekstów właściwie nie musicie szukać, po prostu się wybierzcie. Ksiądz Infułat Dariusz Raś, pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.